Nie, czekaj, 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 czekaj. Czy wszedłeś w ten film i myślałeś, że naprawdę ja jestem łysy? Hopie, hopie, czy tam babo, błagam. Jestem łysy, ale na bokach twarzy, zobacz, o, tu. Ogólnie, moi drodzy, myślałem nad byciem łysym i dzisiaj sprawdzimy w sumie, czy ja się w ogóle do tego nadaję. Bo w sumie chyba trzeba to sprawdzić najpierw, nie? Sprawdzimy, jak dbam o moje włosy na podstawie quizów. Jeżeli chcecie więcej odcinków z quizów, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. A jutro klasycznie odcinek z włamania. Dobra, przejdźmy, a więc pierwsze tutaj, co inni sądzą o moich włosach? Yy, czy dbasz o swoje włosy? Pierwsze pytanie, no lecimy primo, musimy tutaj to szybko rozwiązać, bo wiecie jak jest. Dobra, <clears throat> czy dbasz o swoje właśnie, tam jest jeszcze łapeczkę, yy, nie wiem, czy już jest zostawiona, tak, jeżeli jeszcze dalej nie zostawisz łapeczki, to to łapeczkę zostaw, wpadnij na Instagrama, on się tam już pewnie gdzieś wyświetlił. Dobra, lecimy. Czy dbasz o swoje włosy? Um, tak, nie chcę źle wyglądać, jak najbardziej nie, no aż tak to nie. E, ta, ta, to jest taka optymalna odpowiedź, ta druga. E, czy będziemy łysi? Zobaczymy. Jeżeli będzie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek, golę się na łyso. <laughs> Nie zostawiajcie tyle łapek, proszę, naprawdę. Kilka osób mnie zabije, naprawdę, jeżeli to zrobię. Jak często myjesz swoje włosy? E, ja myję... E, prawie codziennie, ale to nie jest codziennie. Kilka razy w tygodniu myję. Kilka to jest to. Jakie długości są twoje włosy? A to jest w ogóle quiz dla dziewczyn! Boże, dobra, jesteśmy dziewczyną! Krótkie, Boże, ciekawe co to wiecie, skoro to jest quiz dla dziewczyn. Jakiego koloru są twoje włosy? Jeszcze raz skapłem. Eee, czarne moje są. Eee, czy uważasz, że twoje włosy są piękne? Boże, co za głupie pytanie. Tak, bardzo mi się podobają, są super. Jakie są twoje włosy zazwyczaj? Aha, co ja mam tu powiedzieć? Rozpuszczone, opięte w kitki. Co? Ja mam chyba rozpuszczone, w sensie ja nie byłbym w stanie zrobić kitki, więc dajmy to. Twoje włosy są proste, falowane czy kręcone? Moje są kręcone. Czy używasz czegoś do stylizacji? Nie, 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 niczego. Jezus, tutaj nie ma, nie ma tutaj odpowiedzi niczego po prostu. Czy kobiety do włosów muszą używać jakiegoś jakiegoś przyrządu, bo nie chciałem powiedzieć syfu, ale to nie syf. Jakiegoś przyrządu, może to jest suszarka, lokówka, prostownica, Jezu święty. Czy twoje włosy mają jakąś wadę? Eee, nie wiem, nie wiem, <laughs> nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mi to chyba stwierdzić. Wybierz włosy, które według ciebie wyglądają najlepiej. Jezus święty, no to blond, te. Okej. Sądzę, że są dobre, ale co się w ogóle w tym quizie? Według innych... Aha, tu powiedzieliśmy, że moje włosy są... Co inni sądzą o moich włosach, okej. Okej, okej, czyli, czyli, czyli chyba sądzą dobrze, ale jak chcę się dowiedzieć, czy mogę być łysy, albo czy mam mroczny charakter, takie rzeczy. Dobra, lecimy dalej. Jaki naturalny kolor włosów do ciebie pasuje, ale to jest w ogóle jakieś poki pokikane, bo to już jeszcze nie są baby. Jaki szalony kolor wolałbyś ubrać? Eee, baby pink, czarno-żółtą. Boże święty, nic z tych rzeczy, to jest babskie, dobra. Jak chciałbyś spędzić idealny weekend? Na imprezie z przyjaciółmi S. Jakie jedzenie dodaje ci energii? A fast food mi dodaje energii. Jaką muzykę lubisz słuchać? Relaksującą, klasyczną, lata osiemdziesiąte, rock and roll, popularną, rap, hip-hop, nie, popularną, taką to...
Yy, siedzi. Bez czego nie mógłbyś żyć? Bez telefonu, bez telefonu chyba. W ogóle telefon to jest taka rzecz, która bez której się nie da w obecnych czasach chyba już przetrwać, naprawdę. Jak nazywają cię przyjaciele? Gwiazda, żartowniś, przegryw, maruda, ta przegryw. <laughs> Przegryw to jest idealna odpowiedź. To jest po prostu cudowna odpowiedź. Nie, dajmy sobie, ja jestem taki żartowniś chłopak. W jakim, w ja, jakie zwierzę chciałbyś móc się zamieniać po zmroku? Wilk, sowa, ćma. Boże święty, wilka, przecież ćma to syf. Myślę, co, co tym zrobisz? Sowa też tak średnio. Jaki szalony kolor włosów mógłbyś sobie zrobić? E, ja myślę, że mogę się posunąć do bardzo szalonego koloru, czyli białego. E, blond! Oho! Blond tutaj widzę, ja bardzo lubię blond. Oto naturalny kolor włosów, który najbardziej do ciebie pasuje. No i S, dobra, lecimy dalej, widzowie. No blond to jest właśnie to. Ej, słuchajcie, to jest quiz o mnie, który ktoś zrobił i napisał, żeby bardzo, że bardzo chce, żebym go zrobił, więc go robimy. Lecimy. Czy Dawid, czy kiedyś Dawid się ożeni? Ja myślę, że nie. Nie, dobra, damy tak. Eee, może jak znajdzie, jak będzie miał dziewczynę. Jezus, to jest, kurde, ale dużo głosów ma ten quiz. Czy Dawid jest hot? O, dobre pytanie. Chyba dla jego fanek. Nie. I tu nie ma odpowiedzi tak. Tu nie ma odpowiedzi tak. Jezus, ale bezsensowne. Zobaczcie, jaką mam kłódkę w ogóle w łapie. Ej, no nie ma odpowiedzi tak. Dlaczego tu nie ma odpowiedzi tak? Cieszysz się, że Dawid ma kanał na ty? E, tak, nie. No oczywiście, że tak. dziewięćdziesiąt procent musi być. No, S. W ogóle to jest jakiś, kurde, miałem sto sześćdziesiąt cztery tysiące subów. E, teraz ile mam subskrypcji na kanale? Napisz, drogi widzu, chyba sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. To jesteśmy kapeczkę, kapeczkę dalej. A, a ten film był chyba, kurde, dawno. Ale dopiero teraz suby zawalają do góry. Jesteś fanem, fanką Dawida Kochanka? Eee, tak, bo lubię go oglądać na ty. Nie, nigdy. O Jezus święty, czternaście osób, kurde, tutaj. Bardzo niekulturalne zachowanie. Masz Dave'a na tapecie w telefonie? Mm, to by było już trochę creepy, więc nie mam. E, tak jakby inaczej. Kurde, ma dwadzieścia osób mnie na tapecie tylko z stu ankietowanych? To troszeczkę niebezpieczne. Więc kurde, chcesz więcej quizów? E, tak, podobały mi się twoje quizy. Skos. No i bardzo mi się, no i to są quizy, które ja szanuję, tak? To był quiz taki bardzo, bardzo, bardzo sympatyczny. Szczerze powiem, że nawet mi się spodobał, bo był o mnie, tak? Więc fajna sprawa. E, dobra, teraz lecimy z testem, czy jestem bardziej słodki, czy mroczny. Dzisiaj oglądam taki odcinek z quizów, ale wy lubicie te quizy, więc lecimy z tematem. Jesteś bardziej słodki, czy mroczny? E, co wolisz? Dzień, noc, ranek, wieczór. Ja wolę noc, e, w nocy jest spoko. Czego się boisz? Tylko ja się nie boję niczego, to jest najgorsze. Ciemności, kruków, robaków, śmierci, miłości, samotności. Jezus święty, samotności, nie, miłości też nie, śmierci też się nie boję. Robaków? Nie wiem, to już bym musiał tych robaków dać, no bo kruków się można bać i ciemności w ogóle? Jezus święty, szyba, szyb, najszybciej ciemności, ale no ja się nie boję ciemności, to nie... Jezus święty, nie wiem, dziwne. Jaki jesteś? Radosny, samotny, inteligentny, chamski, dziwny, miły. Ja jestem dziwny, ja myślę, jestem dziwny chłopak. Jak myślisz, jak smakujesz? A to, nie wiem, czekaj.
Słony. Tak jak ten taki słony, no. Co dla ciebie, co jest dla ciebie ważniejsze? E, wygląd, osobowość. E, zależy kiedy. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja bardziej patrzę... No chociaż kurde, nie wiem, nie, tak, nie, no ja osobowość patrzę, bo to nie da się gadać z kimś, kto ładnie wygląda e, tydzień, nie? No bo, bo przecież jak jest głupi, a ładnie wygląda, no to co z tego, że ładnie wygląda, jak się z nim nie da gadać. Jaki jest twój ulubiony gatunek muzyki? E, metal, rock, pop, klasyka, country, pop, disco, hip-hop, grim, rap, inny. Ja teraz taki, to nie jest hip-hop, to, to jest bardziej takie, kurde, to jest, nie, to nie jest disco, Jezus, inny, kurde, trap to się nazywa, amerykański trap. Kim jesteś? Optymistą, realistą, pesymistą. Ja jestem realistą. Bardziej słodki, jesteś osobą miłą, pomocną, opiekuńczą, otwartą. Jednocześnie sprawiasz wrażenie dziecinnego i słodkiego. Masz szerokie zainteresowania. Oczywiście nie ma w tym nic złego, dopóki dobrze się czujesz. Podziel się wynikiem w komentarzu, okej. Może być. W ilu procentach jesteś mroczny? Boże, nie wiem, jakieś dzisiaj takie quizy wziąłem, takie mroczne, takie, Jezu święty, czy sprawiasz kłopoty? Sprawdzamy, jaki ze mnie bad boy. E, albo bad girl. <laughs> e, czy sprawiasz kłopoty? Kłopoty to moje drugie imię? Nie, rzadko. Ale czasem się zdarzy. Czy przejmujesz się uczuciami innych? Tak, to dla mnie bardzo ważne. Myślę, że to jest dobra odpowiedź. Czy kiedykolwiek kim manipulowałeś? E, nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo nie, nie ja to jestem w stanie ocenić. Na pewno nie robiłem tego e, specjalnie. Czy potrzebujesz dużo uwagi? E, czasem lubię, ale nie, nie, nie zawsze. Czy jesteś gotów do ataku? Kurde, Boże święty, o co tu chodzi? Tak, zawsze i wszędzie. Jestem w stanie teraz iść na polowanie. Czy uważasz, że jesteś lepszy od innych? Nie. Nigdy tak nie wolno, nie wolno, nie wolno yy, uważać. Czy potrafisz kontrolować się? Tak. Czy miewasz ochotę, aby kogoś skrzywdzić? Boże święty, nie, bez przesady. trzydzieści dziewięć procent, o co chodzi? Jesteś mroczny tylko w trzydziestu dziewięciu procentach. Nie ma nic złego ani mrocznego w twojej osobowości, zgodnie z twoimi odpowiedziami na pytania. Zdarzają się przypadki, gdy Boże święty, to jest jakiś powalony. Okej, a więc teraz jesteś bardziej mroczny czy łagodny z wyglądu? O, to będzie fajne. Jaki masz kolor włosów? Czarny. E, jaki masz kolor oczu? E, brązowy chyba? Chyba brązowy. E, jesteś wysoki czy niski? Ja jestem wysoki chłopak. Jaką fryzurę najczęściej nosisz? A to zaś babskie jakieś, no inną fryzurę. Jak najbardziej lubisz się ubrać? E, modnie, tak by być z najnowszymi trendami, o. Jaka jest twoja budowa ciała? Jestem szczupły chłopak. Czy nosisz okulary? Tak. E, czy ludzie często mówią ci komplementy na temat twojego wyglądu? Średnio, no. To jest dobra odpowiedź. Czy jest coś, co byś w sobie zmienił? Tak, jest wiele takich rzeczy, Boże. Czy ludzie często mają o tobie błędne pierwsze wrażenie? E, tak, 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 tak. Mroczny. Ja mam pewien śmieszną sytuację. Dużo osób myśli, że jestem jakimś kujonem, a ja miałem same dwójki w szkole. Mroczny jestem. Swoja odpowiedź, że jesteś bardziej mroczny wyraz twarzy. Boże święty, widzowie, czyli jednak jestem mroczną osobą i z tego, co tu wynika, mroczne osoby są łyse, więc widzowie, na dziesięć tysięcy łapek golę się na łyso e, i lecimy z tematem. I, i, be, i będę łysy na dziesięć tysięcy łapek, ale nie wbijecie tyle, nie? Łatwo.
No, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, widzimy się jutro na kolejnym odcinku z Włamania, a ja wam dzisiaj dziękuję, taki dzisiaj odcinek na szybko, musicie mi wybaczyć dzisiaj, widzowie, ale mam tu lekką niedyspozycję, ale no to byście się dowiedzieli dlaczego z mojego Instagrama, a jak na niego nie wbiliście, to się nie dowiecie. Do usłyszenia, moi drodzy, do zobaczenia jutro, pozdrawiam, puu!